Dziękuję. Z wnioskiem formalnym zgłosił się pan poseł Paweł Kukiz. Proszę. Proszę.
Panie Marszałku, Pani Premier, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Wielokrotnie pan mnie wskazywał podczas, rozumiem, że do mnie były skierowane te, te też w dużej mierze te słowa, twierdząc, że były jakieś rozmowy i tak dalej. Tak, były rozmowy. Nam bardzo zależało na tym, aby, aby, aby telewizja rzeczywiście była publiczna, aby nie była taka jak za czasów Platformy, aby nie była narzędziem propagandy partiokracji. Oczywiście, ale wszystko kończyło się tylko na deklaracjach. Panie ministrze, ja mogę pokazać przecież es em esy, do, które do pana pisałem. Ja prosiłem wielokrotnie, wielokrotnie o spotkania. Panią Lichocką prosiłem o spotkania. Prosiliśmy o dyskusję, prosiliśmy o rozmowy, o udział twórców przy tych rozmowach. Nie zwróciliście na to uwagi. Mało tego, przypomnijcie sobie, co zrobiła teraz wasza telewizja, bo ona jest w waszych rękach. Jaki potężny hejt za podanie dłoni. Ludzie, bolszewicy tak nie robili, rozumiecie? Rozumiecie? Wmówiliście ludziom, że były jakieś umowy. Przysięgam z tego miejsca, nie było żadnych umów. Co wyście zrobili? Jakim prawem? My jeszcze raz podejdziemy do tych rozmów, bo Rzeczpospolita jest, państwo polskie jest ponad nami i moje emocje nie mają żadnego znaczenia. Ale jeżeli po raz kolejny zawiedziecie, nie powiem więcej, bo pan Ziobro ma prokuraturę. Dziękuję bardzo.
Z wnioskiem formalnym.